Biosynteza białek lub synteza białek to podstawowy proces biologiczny, zachodzący wewnątrz komórek, równoważący utratę białek komórkowych poprzez degradację lub eksport, poprzez produkcję nowych białek. Białka pełnią szereg krytycznych funkcji jako enzymy, białka strukturalne czy hormony. Synteza białek jest bardzo podobnym procesem zarówno dla prokariontów, jak i eukariontów, ale istnieją pewne wyraźne różnice. 1. Syntezę białek można ogólnie podzielić na dwie fazy, transkrypcję i translację. Podczas transkrypcji fragment DNA kodujący białko, znany jako gen, jest przekształcany w cząsteczkę matrycową zwaną informacyjnym RNA, mRNA. Ta konwersja jest przeprowadzana przez enzymy, znane jako polimerazy RNA, w jądrze komórki 121 u eukariontów ten mRNA jest początkowo wytwarzany w postaci przedwczesnej, pre-mRNA, która podlega potranskrypcyjnym modyfikacjom w celu wytworzenia dojrzałego mRNA. Dojrzały mRNA jest eksportowany z jądra komórkowego przez pory jądrowe do cytoplazmy komórki, aby nastąpiła translacja. Podczas translacji mRNA jest odczytywany przez rybosomy, które wykorzystują sekwencję nukleotydową mRNA do określenia sekwencji aminokwasów. Rybosomy katalizują tworzenie kowalencyjnych wiązań peptydowych między kodowanymi aminokwasami, tworząc łańcuch polipeptydowy. Po translacji łańcuch polipeptydowy musi się zwinąć, aby utworzyć funkcjonalne białko, na przykład, aby działać jako enzym, łańcuch polipeptydowy musi być prawidłowo zwinięty, aby wytworzyć funkcjonalne miejsce aktywne. Aby przyjąć funkcjonalny trójwymiarowy 3D kształt, łańcuch polipeptydowy musi najpierw utworzyć szereg mniejszych struktur podstawowych zwanych strukturami drugorzędowymi. Łańcuch polipeptydowy w tych drugorzędowych strukturach fałduje się następnie, tworząc ogólną trzeciorzędową strukturę 3D. Po prawidłowym złożeniu białko może podlegać dalszemu dojrzewaniu poprzez różne modyfikacje potranslacyjne. Modyfikacje potranslacyjne mogą zmienić zdolność białka do funkcjonowania w miejscu jego umiejscowienia w komórce, np. Cytoplazmie lub jądrze, oraz zdolność białka do interakcji z innymi białkami. 3.
Biosynteza białek odgrywa kluczową rolę w chorobie, ponieważ zmiany i błędy w tym procesie, poprzez leżące u podstaw mutacje DNA lub nieprawidłowe fałdowanie białek, są często podstawowymi przyczynami choroby. Mutacje DNA zmieniają kolejną sekwencję mRNA, która następnie zmienia sekwencję aminokwasową kodowaną przez mRNA. Mutacje mogą powodować skrócenie łańcucha polipeptydowego poprzez wygenerowanie sekwencji stop, która powoduje wczesne zakończenie translacji. Alternatywnie, mutacja w sekwencji mRNA zmienia specyficzny aminokwas kodowany w tej pozycji w łańcuchu polipeptydowym. Ta zmiana aminokwasowa może wpływać na zdolność białka do funkcjonowania lub prawidłowego fałdowania. 4,4 Nieprawidłowo sfałdowane białka są często związane z chorobą, ponieważ nieprawidłowo sfałdowane białka mają tendencję do sklejania się, tworząc gęste grudki białkowe. Te grudki są związane z szeregiem chorób, często neurologicznych, w tym chorobą Alzheimera i chorobą Parkinsona. 5.